Witaj, czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd są takie poszczególne nazwy skinów w grze CSGO? Czemu na przykład Dopler jest Doplerem, Asimov jest Asimovem, Glock Voge jest Wogiem i dużo, dużo innych? Nie wiem, czy wiesz, ale te nazwy mają bardzo dużo wspólnego z realnym życiem i są zaczerpnięte z wydarzeń, ikon, nazwisk i innych rzeczy, które wydarzyły się naprawdę. To zaczniemy sobie od Doplera. Weźmy sobie taki karambit Dopler. Jak dobrze wiemy, Dopler jest skinem, który posiada kilka barw, kilka kolorów. Skin czerwony, skin niebieski, skin fioletowy. Mogą być ze sobą te kolory wymieszane. No dobrze, ale dlaczego akurat nazywa się to Dopler i dlaczego akurat takie kolory? Już tłumaczę. Dopler. Jest to pojęcie, które stosuje się w astronomii, tak zwany efekt Dopplera. Pozwala określić, jak daleko jest dana gwiazda lub planeta i czy się od nas oddala, czy się do nas przybliża. Na czym to polega? I tu właśnie będą te kolory. Efekt Dopplera to nic innego jak światło, które rozchodzi się w próżni. I to światło ma swoje widmo. Załóżmy, że znaleźliśmy w kosmosie jakąś nową gwiazdę. Widmo światła tej gwiazdy będzie wyglądać tak. Będzie tu kolor ciemny czerwony, czerwony, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. I teraz, jeśli ta gwiazda się od nas oddala, to widmo tego światła będzie się przemieszczało ku czerwonemu kolorowi. Jeśli ta gwiazda by się do nas przybliżała, to widmo tego światła będzie schodzić w dół do niebieskiego lub fioletowego koloru. Na tym polega efekt Dopplera i stąd właśnie są te kolory. Swoją drogą Valve dość często wypuszcza jakieś skiny związane z wszechświatem, z kosmosem, można tak powiedzieć, z kamieniami szlachetnymi i tak dalej. Są różne rubiny, malachity i tym podobne kamienie szlachetne. Dobra, przejdźmy teraz do skina Asimov. Dlaczego to się nazywa Asimov? Co to znaczy Asimov? I czy w ogóle coś to znaczy w realnym życiu? Okazuje się, że tak. Asimov był to amerykański pisarz, profesor biochemii. Bardziej znany jako pisarz, swój rozgłos bardziej zdobył jako pisarz. Największe swoje sukcesy osiągał jako autor książek fantastyczno-naukowych oraz popularno-naukowych. Asimov jest uważany za jednego z mistrzów gatunku fantastyki naukowej. W swoich powieściach, jak się później okazało, trafnie wytypował różne rzeczy, które mogą wydarzyć się w przyszłości. I na cześć tego pisarza Isaaca Asimova został zrobiony ten skin, przypominający swoim wyglądem taką futurystyczną grafiką.
Druga ciekawostka jest taka, że na skórce Asimova znajduje się logo szwedzkiego DJ-a i producenta muzycznego Avicii. Dlaczego zostało to tam umieszczone? Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli wiesz, napisz w komentarzu. Przejdźmy teraz do Glocka 18 i skina Vogue. Ten skin jest zaczerpnięty z magazynu Vogue, w której na okładce były pokazane oczy Sophii Loren, które tutaj widzicie na zdjęciu. Jest to bardzo słynna okładka tego czasopisma. Dlaczego akurat Vogue? Dlaczego akurat Sophia Loren? Nie mam pojęcia, ale jak sami widzicie, podobieństwo jest uderzające. Następny skin, o którym chciałbym wam powiedzieć, jest to SG553 Integrale. Jak myślicie, skąd został zaczerpnięty ten skin? Po kolorach można się już domyślić, że jest to coś związanego z wyścigami samochodowymi. I właśnie tak. Integrale to nic innego jak nazwa wyścigowego samochodu Lancia Delta Integrale. Jest to kultowy samochód, kultowym malowaniem, który brał udział w wyścigach samochodowych. Skąd zainteresowanie w skinach akurat tym samochodem i akurat tymi malowaniami? Także nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, poprosiłbym o napisanie w komentarzu, dlaczego tak jest. Następny skin, który mamy, również nawiązuje, jak wcześniej mówiłem, do kosmosu. Jest to Supernowa. Supernowa to nic innego jak wielka wybuchająca gwiazda. Dzięki supernowej można obliczać, z jaką prędkością porusza się Ziemia w kosmosie. Wybuchy supernowej są bardzo widowiskowe dla obserwatorów kosmicznych i zarazem jedne z największych w kosmosie. UMP45, które tu widzicie, nawiązuje do kultowego wyścigu Monte Carlo. Grafika, którą widzicie na tym skinie, jest uderzająco podobna do grafiki na samochodach w starszych latach, które brały udział w wyścigu Monte Carlo. Także nie mam pojęcia, skąd zainteresowanie wyścigami Monte Carlo i akurat tamtym okresem i malowaniem tych samochodów. To by było na tyle w tym odcinku. W następnym opowiem Wam o innych skinach. Także jak chcesz się dowiedzieć, skąd pochodzą poszczególne nazwy skinów, zapraszam Cię do obejrzenia też następnego odcinka. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pozdro.